Serwus, to będzie dobry wszystkim bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale Milky Plus w Among Us. I słuchajcie, dzisiaj jest ze mną Eliska.
Hejka!
Ponieważ po raz pierwszy w życiu będę grała na innej mapie niż na tej, co się zawsze jakby... Co to jest?
Polous czy...
Czemu ja jestem takim czymś? Ja nie mogę, ja w ogóle nie wiem, co się dzieje. Słuchajcie, zostawcie koniecznie łapkę w górę na sam start.
Tam nie możesz iść, bo tu jest blokada. Tam jest reaktor. Tu jest reaktor.
Co to jest, Eliza?
Kochana ty moja. A, nie chcesz mi do ucha.
Sorry, co to jest za mapa? Mogę tu wskoczyć do tej dziury czy coś?
Nie możesz. I to nie jest went. Idź do laboratorium.
Dobra, słuchajcie, przepraszam, ja naprawdę gram...
Tutaj.
Co to jest?
Musisz dać w dół, w dół, w dół, w dół i do 38. Tak, 38 w dół.
Słuchajcie, ja pierwszy raz gram w ogóle na innej mapie.
Możesz trzymać.
Możecie zostawić łapki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków, bo jest jeszcze taka trzecia mapa.
Idź tam, w dół. Nie, nie idź tam. No, idź zeskanować, no.
Ale ja chcę się zeskanować.
Skanuj się.
Mogę razem z nim?
Nie, no możesz.
O, dobra, dobra, słuchajcie, ogółem myślę, że będzie śmiesznie, więc zostawcie koniecznie łapkę, subskrypcję, wbijajcie na mojego Instagrama milkacz przez 2a.
Teraz się skanujesz. Wow. Dokładnie. I na mojego też.
I na Eliski oczywiście. No i co, no kurde, lecimy, trochę się boję.
No, skanujemy się, ale teraz tak, musisz iść w dół tam, gdzie ten żółty i teraz w prawo.
O, o!
W prawo mówię, to jest lewo.
Dobra, dobra, a to są...
No, dzieci.
Co to jest?
Emilia, idź.
Dobra, ja idę w taką... Ja idę tą strzałką. O dobra, bo już widzę. Dobra, czekaj, bo ja chcę iść do elektryka. To tu?
Tak. Tu jest elektryk, tu masz taskę.
Dobra, sorry, sorry. Powiem wam, że jest to strasznie trudne, bo pierwszy raz gram w życiu na tej mapie i w ogóle ona jest o wiele trudniejsza niż ten.
Nie, to jest moja ulubiona mapa i uwielbiam tą mapę, ale tej środkowej nie lubię. Tu masz taska, Julka. Julka jest podejrzana, żółty jest podejrzany.
Czemu?
No bo nie wiem, czy No wiem, bo nie wiem, no wiem, bo ja po prostu myślę logicznie, nie to co ty.
Bo ciebie wszyscy są podejrzani. Jasne. Co to jest?
No tak, idź tam.
Czekaj. No ja czekaj, bo ja się tutaj próbuję połapać.
W dół, a butelki.
Okej. Co mam tu zrobić?
Czerwone.
Okej. I tam jest tyle osób obok mnie, że się tak boję, że mnie ktoś zabije.
No, a to straszne, jak jest tak w grupie, zgrupowanie i no.
Dobra.
Tam masz, nie masz zadania.
Dobra, tutaj mam coś?
Nie, masz zadanie po dwa.
A, to nie tutaj, ale to O2. Gdzie jak to się idzie do O2?
Ta, o, tu.
Okej, tu jest jakiś... Co mam robić, Eliza, tak?
No do tych pasków, no do tych kreseczek musisz tam.
Ja, słuchajcie, jak to jest ciężkie, naprawdę.
Ta jest moja ulubiona mapa.
Pierwszy raz w życiu gram na tej mapie i jest naprawdę mega ciężko.
Dobra, daj tab. Idziemy do web, tak, nie wiem, jak to się czyta.
Do waypointsów, no. Gdzie to się idzie?
No góra, prawo, dół.
No. Dobra, dobra, czyli tutaj jest komputerek.
<coughs> Przepraszam. No i musisz, to jest to samo, no.
Okej, o, i to jest spoko, dobra, dobra, dobra. Tu jest tak, tu są dużo graczy. No nie, nie chcąc idźcie, bo ja zaraz umrę tutaj.
Ale czemu oni nie robią taska, tylko się ruszają?
No w ogóle wszyscy nie wiem, co oni robią ze mną. Zamiast zabijać impostor, to kurde jeszcze nie raz jakby nie został... O pomocy!
Ktoś tam zamknął drzwi, ktoś... Ej, Martyna zamknęła chyba drzwi.
Skąd wiesz, że Martyna?
No bo stała w miejscu.
No ale niekoniecznie Martyna. Okej, dobra, wychodzimy stąd.
No ale może to była ona.
I elo, elo, dobra, tędy mogę wyjść?
Tu jest, tak, tu jest coś, tu jest meeting, wiesz o co chodzi, nie?
Jaki meeting?
No, że się spotykacie i tam gadacie, to jest to.
Aha, to jest emergency meeting, to, tak?
Mhm.
Dobra, dobra, rozumiem.
No dobra, idź teraz.
Taka kafeteria.
I patrz, teraz tak, i teraz tutaj idź na zadanie. I teraz ci pokażę jedną fajną rzecz, ale to zaraz. I teraz idź tutaj, daj, idź w prawo, o, daj, kliknij tam, no.
No.
I tu masz, kto zginął.
Jo, czyli żółty nie żyje.
Tak, a wszyscy inni żyją.
Och, się wystraszyłam, ja nie mogę, dobra. I jak teraz się zapytam, gdzie to, to jest nieważne, bo ja nawet nie wiem, gdzie jest, gdzie co jest. O nie, no jeszcze z tym kapsem.
Nie pisz pierwsza, bo impostor zawsze pisze pierwszy.
No i nieważne, gdzie. Jakby ja nawet to jest, nie, ja nawet nie wiem, gdzie jest laboratorium.
Gdzie? Laboratorium, tam jak ci kazałam iść w prawo, w dół i w lewo.
Na samym początku.
Tak, tam miałaś iść w dół, no to tam było.
Tam, gdzie miałam skan?
Tam, gdzie mia... Nie, to, no tak, no.
Ja nie mogę, słuchajcie, to jest najtrudniejszy odcinek ever, bo ja nie rozumiem tutaj nic.
Tylko że trochę w dół.
Jest taka ciężka arenka, jakby wiecie, to jest naprawdę mega trudne. Ja pierwszy raz gram, ja nie rozumiem nic. Nie no, chyba zaraz zeskipuję, bo nie ma nawet podejrzeń żadnych.
No.
Dobrze, że oni wszyscy są.
Ja też nie mam pojęcia kto. Nie wiem sama, ale no zobaczymy, kto będzie impostorem.
Ale masakra, powiem wam, że ciężko, jest naprawdę ciężko.
Czy ja wiem, to jest moja ulubiona arenka, to jest takie fajne ta lawa i w ogóle.
Co to jest?
I tam się ktoś pali w tej lawie, a nie, że wylatuje w kosmosie, no.
Serio?
Dobra, teraz mów, idź tam, gdzie ci powiem.
Yeah.
Widzisz, tam jest laboratorium. Idź w prawo, prawo, góra, góra, lewo, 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 tak, góra, prawo, góra, prawo, dół, prawo, spacja, dół, tu, task.
A to są ten wenty, czy co? Dobra, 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 idę z czerwonym. <gasps> Ja nie gadaj, że tutaj takie rzeczy trzeba robić, żeby w ogóle spację naciskać, żeby sobie wejść.
I w ogóle tutaj trzeba otwierać drzwi w dół.
<laughs> No i co? Ja już mam wszystko porobione.
Tu jest special room, no to teraz musisz szukać.
Czerwony, łajcior i brązowy tam jest, dobra.
Jest. Góra. A, no spację. No otwiera się, nie musisz na ten, tak, tą spację robić.
No ileż można czekać, no.
Tu jest went. Góra. Daj na tab. Julka. Idź tam w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Nie tam, tam, no wyjdź.
Tam? Ja w ogóle nie rozumiem tej mapy.
Musimy dojść do elektryka.
To jest elektryk. <laughs> To jest elektryk. No ja nie mam pojęcia, gdzie jest elektryk.
Albo iść do O2, to jest dobry pomysł, bo tam może być ciało w sumie. Ktoś jest na kamerach, więc w sumie możemy iść na kamerę. Iść górą.
Ej, czekaj, bo ja muszę uratować świat. Patrz, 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 patrz.
Iść
Tak tutaj się czekaj wejść. Uuu, jakie tutaj są rzeczy.
dół, dół.
No ej, opie!
Hopie.
Czarny, czarny, czyżby czarny był impostorem?
Nie, bo może robić światła.
No ale jak tak się robi światło, Eliza?
A, w końcu.
No nie. Tak się nie robi świateł.
No możliwe, że czarny będzie. Ale zaraz wygracie i tak i tak taskami. Daj to ten. No.
No kurde, skończ!
O!
Jak ja nienawidzę tego, naprawdę. Ja nawet nie naciskam, dobra.
O, to idź stąd po prostu, bo to nie ma. Idź na kamery.
Imo czarny. Eliza, gdzie jest emergency meeting? My musimy tutaj coś... Gdzie jest emergency meeting? Ja, super, słuchajcie, super, naprawdę zarąbiście.
Wow, ale trzeba ogarnąć czarny.
Czarny i biały. Czarny i biały.
No, możliwe, że jest czarny i biały, tylko czemu zielony tam dalej stoi, jak już jest światło chyba na Aha, rozumiem.
Nie jest, nie jest jeszcze na pewno, widzisz? Jeszcze nie jest. Ale powiem wam, że mega ciężka mapka, bo ja nawet nie wiem, co tutaj się dzieje, słuchajcie, na tej mapce. Dwie osoby zostały teraz zabite.
Julka zreportowała.
Czyli czarny.
Zaraz pójdziemy zobaczyć Ten, zaraz pójdziemy zobaczyć, co robi czarny i kto jest żywy. W sensie, czy czarny jest... A, nie, dobra, to jest bez sensu. To nie miało sensu. Ciało, nie wiem.
Co jest grane? Ja naprawdę w ogóle nie ogarniam tej mapy, jest taka ciężka. Ja bym chciała się na niej nauczyć, bo jest naprawdę mega fajna, ale powiem wam, że naprawdę mega masakra.
Moja ulubiona. Będziemy na niej cały czas gramy.
Musisz wszystko się na nowo uczyć.
No jak już tam znajdziesz każdy, gdzie jest, nie wiem, admin, gdzie jest ten laboratorium i w ogóle, no to wtedy nie wiedziałaś. W sensie wiedziałaś, a teraz nie wiesz, gdzie to wszystko jest.
Przerąbane, serio. No ja już, wiesz, mam już ogarniętą tą pierwszą mapę totalnie, wiesz, małym palcu ją mam dosłownie.
No.
A ta mapa jest o wiele trudniejsza według mnie. W ogóle jest po prostu tak wszystko pomieszane i tak dalej.
No, ale to jest taka mapa Prima Aprilis i wtedy jest mapa zamieniona, że jest admin na przykład na górze i jest zamienione wszystko, że jest tak jakby, jak jest tak mapa, to jest tak.
Ja bym chciała, żeby ktoś się palił. Chcę to zobaczyć, chcę to zobaczyć.
No, nikt się na razie nie pali.
Dobra, więc tak.
Chodźmy za czarnym, to jest dobry pomysł, no.
Za czarnym...
No bo jak nam się wydaje, że czarny jest impostorem, widzisz, goni teraz ciemnego, zielonego, więc wydaje mi się, że na pewno jest czarny. No. Czarny na 100%. Tak mi się wydaje.
Mhm.
No idzie na kamery i teraz będzie... A i jednak. O, cholipka. Tego żem się nie spodziewałam. Ale zobacz, czy ktoś jest na kamerach.
A mogę zobaczyć kamerę?
Zobacz, czy ktoś jest na kamerach. Zobacz, czy się świecą kamery.
Co? Jak to działa? Dobra, wygraliśmy ogólnie, ale powiem wam, że jest ciężko, słuchajcie. Ja myślę, że ten odcinek to jest na tyle. Jeżeli chcecie więcej, słuchajcie, odcinków z takiej właśnie mapki, to piszcie mi w komentarzu. Ja mogę się postarać, słuchajcie, i nauczę się jakby grać na tej mapie i będę dla was nagrywać takie odcinki.
Nauczę się.
A my co, no widzimy się, słuchajcie, w kolejnym odcinku już jutro o godzinie 15:30 oraz o 18:30 na moim głównym kanale Milki, ponieważ tam, słuchajcie, codziennie Minecrafta wrzucam, także wbijajcie. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że byliście ze mną do końca. Łapkujcie, subskrybujcie. No i co, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Miłego dnia, widzimy się później. Pa, pa.
Hejka!